DGK All Day. Witam Was w specjalnym epizodzie na temat nowego filmu DGK Amen. Film dość krótki. Ogólnie w tym roku jest jakaś chyba moda na takie filmy maksymalnie 20-minutowe, co jest ogólnie plusem, nie będę ukrywał. Jest też minusem, bo niektórzy też katują, żeby jak najdłuższe produkcje wychodziły, ale no trzeba oddać, że jednak to jest na plus i powstał chyba w rok, mniej niż rok, przecież od Zeitgeist w zasadzie minął rok, także działają dobrze. Przejdziemy sobie od razu do intro. Na tle, wydaje mi się, pewnie jakiejś Brazylii <laughs> i krzyża pojawia się napis DGK. Intro też było trailerem do filmu, pokazało się właśnie na YouTubie i Instagramie. Po prostu randomowe ujęcia, jak to w intro. No. I no jest Nick Diaz, Brian Reed, Stevie Williams nawet się pojawił, Colin Blue. Na samym początku wjeżdża Will Mazari. Mam wrażenie, że chyba najlepszy gość teraz aktualnie w DGK. Pierwszy triczek, front blunt na rurze w bank. Przeraża mnie to. Na magbie nollie frontside heel pod many pada. Zaraz potem fakie frontside, fakie pop shove na switch crooksa i fakie hard flip na flacie. Fakie heel front tail 2.7 w murek. Kurde, no tak samo mega styl, no. Fakie flip na fakie 5, front shove it out w środku murka, fakie back tail, fakie heel do swojej i switch backside 180 na front crooksa na magbie na tym murku, gdzie Tiago robił switch backtaila legendarnego. <laughs> Kolejny ziom, Colin Blue. Szczerze mówiąc, no nie znam, ale pokazał się bardzo dobrze. Włosy, mega styl. <laughs> Od razu nollie heel, front tail to fakie, switch trójeczka na flacie. I na zakończenie fakie flip, front nose, pop out, mega sekwa. Backside crooks na jakimś murku ogromnym, jeszcze nad rurą. Backtail, backside flip out, murek w ogóle przy schodach, zejście ze schodów, switch flip przez gap.
Nollie front 3-6 przez murek. Kickflip na chodnik. Nollie inward heel przez murek, w ogóle wysoki. Backside smith, backside out. Piękny trik moim zdaniem to jest. I switch varial heel flip ze schodów. Pop shove it, w sumie backside big spin, front nose na murku, zjazd w dół, switch frontside flip z trzech schodów jeszcze przez śmietnik, nollie kickflip, backside tailslide to fakie. Mega w ogóle rap trick moim zdaniem. I switch kickflip przez chodnik i jeszcze na ulicę. Switch heel ze schodów i przez chodnik, nollie heel przez rurę, w ogóle przy schodach. Jeszcze tam piach jest jakiś, także tak samo niesamowite. Fakie nose grind, backside out, <laughs> nollie frontside heel na flacie i od razu ze schodów half cab heel i szczerze mówiąc dawno nie widziałem half cab heela. Nie wiem, jakoś tak zapomniany trik. Kickflip manny, nose manny, nollie flip out. Kurczę, mega. Switch back tail, backside flip out. Switch frontside 180 na chodnik. Zaraz potem frontside crooks, nollie flip out. Frontside crooks tak samo jest mega ładnym trikiem. Heel flip z triple setu, 9 schodków. Switch kickflip, nose manny, fakie trój out. W ogóle jak idealnie się wbił na to, nie? Switch front blunt na mureczku. Mega. Switch backside 180 na nose manny, nollie flip out, takim bang z kostki. Nollie backside 180 na switch 5, switch frontside shove it out. I no to jest banger dla mnie, nie? Switch kickflip pod 4 schodki na switch manny i zejście switch trójka z 4 schodów. Tak samo, no tutaj jestem pod ogromnym wrażeniem i ja będę tego gościa na pewno śledził, bo no, pokazał się z bardzo dobrej strony w tym filmie. No jestem pod ogromnym wrażeniem, nie? Team DGK ogólnie zmienił się bardzo, ale młoda krew naprawdę daje radę. Marquis Henry jeździ też dla New Balance'a. I na samym początku nollie heel flip frontside nose grind. Z jakimś stole backside 180 fakie nose grind. Fakie frontside nose slide. Switch backside flip out. Wow. <laughs> Nollie backside z trzech schodków i switch heel flip na front nose'a. Inward heel, frontside tail slide to fakie. Trójeczka, backside nose slide. Switch heel na switch many.
Backside crooks, nollie frontside flip out. Backside pop shove na backside crooksa. Tak samo, jakiś taki przyjemny triczek, to mi się wydaje. Switch inward heel flip, switch frontside tailslide revert. Switch heel przez murek w lekki bank. Frontside crooks, nollie flip out. Marquis ma jakiś taki dziwny, w dziwnym stylu kopie tego nollie flipa. Nie wiem, mam wrażenie, że w ogóle chyba z każdej go robi. Switch heel flip na backside, na switch backside nose grind revert. Backside 180 fakie nose grind. Zejść nollie front shove it na nose grinda dalej. <laughs> Switch frontside smith, varial heel flip out. Tak samo, no coś, czego chyba, nie wiem, nigdy nie widziałem. Także no też wleciał bardzo konkretnie. Teamowy montaż tym razem. Też na początku ziomek wjeżdża z jakimiś mega fajnymi włosami. <laughs> Dion Harris. Też jakoś pamiętam pojawił się na Berricsie, że zrobił jakiś mega banger chyba. Frontside flip przez rurę przy jakichś schodach ogromnych. Switch backside crooks na rurze przy schodach. Switch front shove it z czterech dużych schodów. Fakie flip ze schodów. Fakie na murek. I switch hard flip z murka jeszcze przez schody. Tutaj ziomek z Azji. No slide, nollie inward heel out. Frontside, switch front 180 na 5, backside big spin na flacie, zaraz szybko potem fakie pop shove it i switch heel flip, switch backside tailslide. Sway, trója przez rurę przy schodach, front nose blunt, nollie heel przez gap, Woogie Jackson, front smith, frontside flip out i switch heel ze schodów. Mega. Dane Vaughn, nollie inward heel przez barierkę, kickflip backside crooks na ławce z wybitki z oparciem, nose blunt z murka na murek, <laughs> tu fakie, nollie backside 180 switch manny z przejściem na w ogóle nose manny do swojej, switch backside heel przez gap, heel flip przez double, nie wiem, jak to nazwać, schodki, jedne schodki i drugie schodki na wprost dla mini, no slide, nollie, zejście nollie heel body varial, fakie hard flip przez rurę, Boo Johnson, front tail, front heel out, Backside feeble też na jakiejś prostej rurze przy schodkach. Heel flip frontboard na rurze. Frontside Smith też na takiej, można powiedzieć, krótkiej rurze. No a Francisco, szczerze mówiąc, też nie znam. Heel flip backside 50. Isaac Walker, fakie flip ze schodów. Chas Ortiz, kick flip backside tailslide front shove it out. Flynn Jackman, nollie front heel. Pod schody i switch front heel ze schodów. Też tutaj ziomeczka nie znam. Kickflip backside nose grind, no piękny trik. Kevin Bilyeu, switch frontside 180 przez śmietnik. W ogóle na Muni sekwa wjeżdża. Backside 5 i zaraz po tym kickflip backside nose slide. Znowu Will Mazari. Frontside 180 na backside crooksa z revertem. I frontside 180 fakie nose grind. Fakie varial heel na switch manny. Kickflip po trzy schodki na nose manny. Zejście nollie front heel ze schodków. Stevie Williams, legenda. Wjeżdża na początku sekwa. Backside nose slide, nollie flip out. Kickflip na flacie. Zabawne jest to dla mnie, że Stevie w ogóle na tej sekwie jeździ w Air Force'ach. I nose slide, nollie big spin flip out. Nose slide, nollie varial flip out to jest chyba moje marzenie. No nie będę ukrywał, mega się jaram tym trikiem. Nose slide, nollie inward heel i switch varial kickflip na switch 5. John Shanahan nollie przez barierkę i nollie inward heel również przez barierkę. Szybki backside crooks na rurze z wybity. Adriel Parasimo backtail, mega długi backtail w ogóle, heel flip out. Ryan Correll inward heel przez barierkę z podjazdu. Frontside lip slide na rurze. Fakie big spin na no slide'a. Też jakiś dla mnie niemożliwy trik. Pop shove ze schodów jeszcze przez ogrodzenie. Ale mówię, fakie big spin na no slide'a jest czymś dla mnie nie do pojęcia. Teraz wjeżdża człowiek w ogóle wybicie, drugi Tiago. <laughs> Nick Diaz. Slappy 50 i odpala sobie wiadomo co. <laughs> No gość jest tak samo, nie? No, mega pop. Na początku też ollie przez jakieś śmietniki. Backside 180, fakie 5, fakie nose grind, pop out na skrzyni jakiejś ogromnej. Frontside flip przez rurę przy schodach. Switch heel flip, switch backside 5, nollie flip, nose slide, nollie frontside flip out. Backside 180 przez ogromną barierkę. Front tail, front heel out na murku pod górę. Pop shove na kruksika na prostym murku przy schodkach. Front 50 na rurze. No, <laughs> DGK rury. Heel flip manny, heel flip nose manny, nollie flip out.
Trójeczka przez śmietnik z murka. Tak samo, no wow, no jaram się strasznie. Front flip na flacie i switch heel na flacie na zakończenie sekwy. <sighs> Mega, mega, naprawdę. Ollie przez śmietnik, tak samo. Front tail na chillu. Tak wygląda, jakby chciał czymś zejść. Frontside flip przez ławkę z oparciem. Front tail na two fakie na ogromnym murku. Backside 180 fakie 5 tak samo. Front heel przez murek w Barcelonie. Switch back tail, switch heel out. Też piękny trik. Dwayne Fagundes, nollie pop shove na chodnik i szybki backside nose grind, nollie big spin out. Tutaj też jakiś nowy ziomek w DGK. Backside kickflip wybity przez pachołek. Raczej też z Brazylii. Ziomal jest. Nick Diaz znowu wjeżdża dalej. Fakie nose grind, revert, że tak chyba można nazwać, i nollie backside 180 na switch backside nose grind. Tak samo, coś pięknego. Switch heel przez murek jeszcze z dwóch schodków i switch heel jest ogromny. Nollie frontside tail slide. W ogóle te szerokie spodnie i DC Linksy idealnie. Nollie front shove przez barek. Nollie hard flip, backside nose slide, też piękny triczek. Backside 180, fakie nose grind w ogóle przez nad schodkami i na murku. Switch nose blunt. Tak samo switch backside nose blunt. Switch flip na switch backtaila. Nollie hard flip przez ławkę. Szok. I nollie trójeczka przez murek. Także tutaj tak samo wleciał ciężki bang, że tak powiem już. No jest banger. Mówię, no film jest można w miarę krótki, ale konkretny. Świeżo upieczony pro w DGK, Brian Reed. Też trzeba śledzić. Chociaż tak nie wiem, jak mam powiedzieć. Trikowo jest naprawdę dobrze. Styl może nie do końca mi siedzi, ale na samym początku switch flipek pod schodki na switch manuala, zejście z czterech schodków. No to jest dobre połączenie. Nie wiem, jakoś manuale i schodki to tak jakoś strasznie jestem na tak. Kickflip przez niski murek, jeszcze jakąś blachę. Front 3-6 z murka w bank. Ollie nad stojakiem jeszcze na 50. Backtail front shove out na schodkach. Frontside flip przez murek.
Transfer na backside Smitha, zejście też taki transferek. Frontside 180, switch backside nose grind, też triczek taki trochę moje marzenie. I fakie flip na switch backside nose slide'a. Switch ollie z triple setu na switchu jeszcze. Nollie kickflip, nose manny. No slide, switch flip na switch nose manny. Frontside 180 na switch backside crooksa, revert na murku w dół. Switch 50, przepraszam, frontside 50 na rurze w dół. Wow. <laughs> Ollie z murka przez ławkę, jeszcze przez rurę. Front nose blunt na ławce. Zawrotka. I nollie kickflip backside 5. No bym się nie spodziewał czegoś takiego. Front lip na front nose blunta. Kickflip backtail pop shove it out. Nollie kickflip frontside crooks. To jest coś, czego nie wiem, kiedy ostatnio widziałem. I switch kickflip na switch backside crooksa. Fakie no slide. I switch flip na switch front crooksa. <laughs> Backside flip z wybitki przez chodnik. Nollie frontside flip przez też taki wielki kloc. Backside nose grind to fakie. Backside flip przez śmietnik. Zaraz potem o, switch ollie na śmietnik i switch heel. Switch ollie na murek i switch heel przez śmietnik, przepraszam. Frontside nose blunt to fakie na brązowym murku. Nie wiem, czy to San Francisco, czy Nowy Jork. Backside crooks to fakie. Tak samo. Switch backside nose blunt. Nie do ogarnięcia dla mnie taki triczek jest. Nollie kickflip backside nose blunt slide. Tak samo. Switch flip na switch backside Smitha. Kickflip backside tail slide, backside flip out jeszcze przez murek. Switch frontside flip na switch backside crooksa. Nollie backside 180 na switch frontside crooksa, revert. Nollie heel flip na front crooksa, na murku pod górę. I powiem szczerze, może to nie jest kandydat do filmu roku, ale naprawdę film jest dobry. Jest to DGK. Jak dobrze wiecie, ja jestem ogromnym fanem <laughs> tej firmy od lat. I sprzedam taką ciekawostkę. Mam czapki DGK, z czego dwie zostały w ogóle kupione w lumpie. I ile? Za jedną dałem 5,60 I taka czarna z żółtym daszkiem. Jeśli jak coś, to odsyłam do podcastu z Gracjanem, to tam w tej czapce właśnie jestem. Druga czapka, którą kupiłem w lumpie w ogóle za 3 zł. Najlepsze jest to, że tak sobie wszedłem randomowo i patrzę, RBK. Się zaśmiałem, ha, DGK. I podchodzę i faktycznie to była czapka Reebok DGK, czyli no pewnie starzy skejci, którzy to słuchają, to pamiętają takie czasy, że Reebok kiedyś miał kolaborację z DGK. A trzecią czapkę i tutaj nie wiem, jeśli coś tutaj się wydarzy, to będę naprawdę pod wrażeniem. Ale dostałem ją od zioma. Pamiętam, że miał na imię Daniel. Nie pamiętam nazwiska. I on był z Aleksandrowa Kujawskiego. To jest taka chyba mała miejscowość. W zasadzie nigdy nie byłem. Przejazdem jedynie. Taka miejscowość pod Toruniem. I jeśli ktoś to słucha i zna Daniela, jeździł na desce i miał takie dwa triczki swoje. I to był frontside Smith, frontside 50 i schodził double flipem, co jest dla mnie czymś okropnym. I robił też frontside 50 i schodził hard flipem, co już było bardziej ciekawe. Ale jeśli wiecie, co jest z Danielem, to dajcie mi znać albo puśćcie mu to, niech się do mnie odezwie po latach. <laughs> A czapki wrzucę na Instagrama po prostu, nie? Bo to mówię, to za czasów jeszcze, dwie za czasów Reeboka. Nie, chyba nawet nie były one w Polsce jakoś dostępne, żeby tak o sobie w sklepie kupić. A jedna to, nie wiem, też snapback. W szoku, że czapki DGK mógłbym kupić za jakieś śmieszne pieniądze, bo to nawet nie przekroczyło 10 zł. Co do filmu, naprawdę jest tutaj tyle trików mocnych, co jest dla mnie nie do pojęcia. Jak właśnie dwa razy już wspomniany fakie big spin na noselide'a albo nollie backside 180 na switch backside nose grind lub nollie backside 180 na switch frontside 5, switch front shove it out i switch flip na switch backside Smitha, bo moim zdaniem backside Smith to jest coś, co jest tak trudne. Wydaje mi się po prostu ten trik nieosiągalny. Nie wiem, jak się nawet za to zabrać, nawet nie będę próbował. Zresztą, no, switch backside Smith, no, to jest po prostu coś, co pewnie wcina i No nie, może to nie jest najlepszy film w tym roku, ale myślę, że w tej pierwszej dziesiątce na pewno się u mnie mieści. No i co? Polecam sprawdzić. I tyle. No, nawet nie odczujecie, że obejrzeliście ten film, bo mówię, on tam trwa lekko ponad 17 minut. I to jest bardzo dobrze spędzone 17 minut. <laughs> Także co mogę powiedzieć na sam koniec? DGK all day. Yo. A, jeszcze możecie powiedzieć, kto najbardziej wam się spodobał w tym filmie, bo moim zdaniem, no, każdy dobrze się pojawił, ten zaprezentował tam. I jedynie co, to Josh Kalis. A, gdzie jest Josh Kalis? Właśnie. Marcus McBride tak samo, w ogóle się nie pokazuje. Shanahan. Najlepsze jest to, że to omawiam już po przejeździe Shanahana, jak to oglądałem pierwszy raz, mówię, dwa triki, dlaczego? A potem w następnym tygodniu wydał przejazd, który omawiałem sobie i no dobra, wybaczam. <laughs> Za mało Stevie'ego, chociaż z jednej strony i za mało, i za dużo, bo ostatnio też jak gdzieś się pojawiał na montażach DGK, to po prostu jeden trik, ale fajnie. <laughs> Także dawajcie znać i DGK all day, yo.